Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie ze Stadionu Miejskiego w Tarnowie. Jeszcze kilka kolejek temu ten mecz mógłby uchodzić za hit żużlowej pierwszej ligi. Spotykają się bowiem zespoły Unii Tarnów i Klubu Motorowego Ostrów. O ile Tarnowianie kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa i są zdecydowanym liderem pierwszoligowej tabeli, o tyle zespół z Ostrowa Wielkopolskiego niestety zawodzi swoich kibiców na początku rozgrywek. W pierwszych czterech meczach odniósł zaledwie jedno zwycięstwo, szczególnie bolesna, szczególnie dotkliwa była ta porażka przed tygodniem na własnym torze z RKM-em Rybnik 44-45 i dzisiaj zdecydowanym faworytem do zwycięstwa są gospodarze, zespół Unii Tarnów, który lideruje pierwszoligowej tabeli i na dzisiejsze spotkanie wystawia swój najsilniejszy skład, skład pełen żużlowych gwiazd pierwszej ligi. Numer 9 Janusz Kołodziej, z dziesiątką Jesper Monberg, 11 to Piotr Świderski, z numerem 12 zobaczymy Bjarne Pedersena, 13 uczestnik cyklu Grand Prix Sebastian Ułamek, z numerem 14 Szymon Kiełbasa, 15 to Patryk Hogarth i numer 16 Jakub Jamróg. I klub motorowy Ostrów. Numer 1 Robert Miśkowiak, z dwójką Karol Ząbik, trójka to Adrian Gomólski, który wczoraj w niemieckim Stralsundzie awansował do półfinału Mistrzostw Europy Seniorów. Czwórka Karol Sroka. Tutaj niespodzianka, kibice myśleli, że będzie zmiana w miejsce awizowanego juniora klubu motorowego Ostrów, ale Karol Sroka jest w składzie pod numerem 4. Piątka to lider ostrowskiej drużyny Daniel Nermark z numerem 6, Patryk Pawlaszczyk, siódemka to Nikolaj Klint i numer 8 Mariusz Staszewski.